Przedstawimy wam teraz piosenkę. Piosenkę, piosenka to duże słowo do tego. To jest, moi drodzy, pierwszy z, pierwsza z serii naszych nowych melorecytacji, które będziemy prowadzić. To jest melorecytacja, można by było powiedzieć teraz tak spokojnie, patrząc na obecne czasy, dziewczynki z gimnazjum. Odnośnie temat zadany na zadanie melorecytacji wymarzona praca. I myślę, że to by było nawet za dużo powiedzieć do tej piosenki, bo resztę Państwo się przekonacie i myślę, że tekst będzie dość wymowny. Proszę o oklaski, ona się wstydzi.
Tak mi pięknie, tak mi cudnie, lepsze życie teraz mam. Dobra praca to brzmi dumnie, a ja właśnie taką mam. W moje życie zawitała, powiększyła budżet mój. Perspektywy nowe dała, pomniejszyła życia znój. No mała, no nie mam czasu, czas to pieniądz. Całe życie jej oddaję od zachodu aż po świt. Co było dalej?
Szczęścia wokół.
A. Szczęście wokół wciąż rozdaję, to był moich marzeń szczyt. Nowych ludzi wciąż poznaję. Czekaj. Telefonów mam ja w bród. I kontaktów nie unikam, bo to nie jest wielki trud. Co było dalej?
Zawód.
Co? Zawód mój.
Najstarszy.
Zawód mój najstarszy w świecie, tę renomę każdy zna. <laughs> Praca ta łatwiejsza w lecie, bo kto w zimie do radę da.